Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up.
Ja pierdzielę.
Where you at? So, sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go?
Słuchajcie, bursztyny nam wyszły bokiem. Ty, mój protektor. <laughs> Bursztyny nam wyszły bokiem, czyli gówno znaleźliśmy. <laughs> Ale jesteśmy na plaży. <laughs> Widzicie kabaret za moimi plecami, widzicie kabaret.
Siemano.
No, lecimy z Tomkiem, Łukaszem.
Minus 6,7, minus 6,7 jest
6-7, jest fajnie. Połazimy sobie trochę, co wyjdzie, to wyjdzie, pokażemy.
albo nie.
<laughs> Albo i nie, <laughs> ale będzie dobrze. Na pewno będzie lepiej niż z bursztynami.
Kupsztynami.
<laughs> Kupsztynami. Minus 6 i plaża. Nie ma problemu. Lecimy.
Do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. You must be magic the way that you carry yourself. It's like you got this unspoken confidence, baby, you know it damn well. You get me fired up like holy, you hotter than hell.
Akurat się nagrywa. Słuchajcie, chyba tu widziałem już to. 5 groszy. Zaczynamy monetką 5 groszy. Hehe. Póki z puncą tam wystartowali, fajno. Roztacza się taka mgła nad wodą. Widzicie teraz? Mega. O właśnie. Super. Kopniemy.
I wanna know, how do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be.
Gdzie to? Zobaczcie, jakie warstwy nachodziły. Co jest? <laughs> Tyle, kurde, zabawy o jeden grosik. Nie, nie jeden grosik. <laughs> O, panie, ale jazda. Czekajcie chwilę. Słuchajcie. <laughs> Ja pierdzielę. Czy wy to widzicie? Jeden pół silver grosza 1825. Ja pierdzielę, to poszło na żywo. Nie, nie mam pytań. <laughs> Jestem zdumiony. Jestem w domu. Jestem w domu. <laughs> Jak na polu, kurde, ale mega. Kuki tam fotografuję. A ja sobie tu pomerdam troszeczkę, bo coś tu miałem. Dalej. Zamyczek. Kawałek. Jak tam?
No i powoli wracamy. Jest pięknie. Aura dopisała. Temperaturka fajna. Słoneczko. Czego chcieć więcej. Trochę mniej fantów, wiadomo. Ale polatane aktywnie było. Superancko.
Piękny sygnet 19, mówię, na bank dwójka, to na tej ścieżce zdeptanej. Kurwa, kapsel z tego, z tą marihuaną, nie?
Pierdolę.
No, ale się kurwa.
Słuchajcie, wszyscy zadowoleni. <laughs> Banany są. Niewiele było, ale konkretnie było, także fajnie. Każdy coś znalazł. Warunki były ekstremalne.
Ważne w ogóle, że było, to, że coś tam wpadło, a wpadło fajnie.
Tak. Nawet nie musiałoby nic wyjść, a było dobrze, nie?
No.
Także lecimy po drodze.
Tam, o, to opuncja, nie?
O. Dziękujemy
Ale zasłoniły, a to mój paluch. <laughs> Opuncja.
za zaproszenie, Tomek.
Dziękuję. Będziemy się jeszcze z nim żegnać, także do zobaczyska.
No, będziemy się żegnać, a po drodze jeszcze odwiedzimy parę osób, pożegnamy się i lecimy dalej.
Wróciliśmy z wykopek. Tomek nas zaprosił na obiad.
Ale to będzie lepsze niż takie gówno. Jakąś biżuterię z bursztynem, nie? Żeby
Zbyniu przekazuję.
O, dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
Mega mistrzostwo.
Z wyposażeniem.
To jest nowy wzór, nie?
<laughs> Tak.
Co mówiłeś? Mega, panie. Zaraz będą wał się naklejeczki. Dzięki.
Wszystko co dobre szybko się kończy, niestety. Było mega.
Arrivederci.
Pogoda elegancka nas żegna tutaj, ale wszystko co to niestety.
Miraż zostaje jeszcze ze mną też.
<laughs> Spoko.
Postaci kubeczka.
No, Zbyniu jeszcze szybko przybił z nami piątkę.
Tak, dziękujemy Tomaszkowi za wikt i opierunek.
Udało się. No, dokładnie.
Teraz będę musiał sprzątać.
Ale go trochę też go podtuczyliśmy, także
<laughs> No, teraz 2 dni nie jem.
Tak. <laughs> Będzie fajnie, także
Teraz pizzeria
<laughs>
do szybkiego zobaczenia.
spalona.
Oby.
do zobaczyska.
Oby.
Trzymajcie się.
Miłego, heja.
No, mega, hej.
I Mirek popuszcza, ale to już się dowiecie u mnie na filmie.
Mirek będzie musiał śnieg wyciąć, ale Łuki...
Dobra, no to już u Łukiego, dawajcie do niego. <laughs> Trzymajcie się.
Mirek będzie musiał śnieg.
Cześć.
Jedźcie. Zostańcie, nie?
Panie brama!
Daj mu pięciko. Parkingowy.
Tomek. Czekaj, nie, poważnie, coś dla ciebie. Dziękujemy.
Oddam ci parking.
Biżuterią płacisz? Się powodzi, widzę.
No bo...
Ciekawe, czy stoi mój karawan.
Samochód? A co ma k***a nie stać?
No jasne. No to już Szczecin jest, nie? No to kradną.
No i co? Weź, bo ci zaraz.